Wiele osób uważa, że aby dokonać prawdziwej zmiany, potrzebne są długie godziny medytacji, wielostronicowe afirmacje czy skomplikowane rytuały. Tymczasem klucz nie tkwi w czasie, który spędza się na praktyce, lecz w jakości i intensywności skupienia. Umysł działa w taki sposób, że silny, skoncentrowany impuls potrafi poruszyć wewnętrzne mechanizmy znacznie szybciej niż wielogodzinne, rozproszone wysiłki. 3 minuty, jeśli są przeżyte w pełnym skupieniu, potrafią stać się punktem zwrotnym w kreowaniu nowej rzeczywistości. Wyobraź sobie, że wchodzisz w stan całkowitej obecności i przez te krótkie chwile jesteś całkowicie zanurzony w obrazie tego, co chcesz stworzyć. Nie ma wtedy miejsca na wątpliwości, analizę czy poprawki. Jest tylko klarowny obraz i uczucie, jakby to już było faktem. Ten moment intensywnego doświadczania działa jak silny sygnał wysyłany do podświadomości. W przeciwieństwie do długiego, rozciągniętego w czasie procesu, tutaj nie rozpraszasz energii. Cała jest skupiona w jednym wyraźnym uderzeniu. To trochę jak z zapaleniem iskry. Nie trzeba trzymać zapałki przez godzinę, żeby ogień zapłonął. Wystarczy jeden, krótki kontakt z powierzchnią, która potrafi ten ogień przyjąć. Podobnie jest z umysłem. To, co liczy się najbardziej, to moment intensywnej, świadomej obecności, w której wiesz, że tworzysz coś nowego. Jeśli każdego dnia poświęcisz na to choćby 3 minuty, twoja podświadomość zacznie traktować ten obraz jako rzeczywistość, a wtedy proces zmiany uruchomi się samoczynnie. Właśnie dlatego długość nie jest kluczem. Kluczem jest głębia. Podstawą skutecznego kreowania nowej rzeczywistości jest umiejętność przeniesienia się w wyobraźni do momentu, w którym pragnienie jest już zrealizowane. Chodzi o to, by w umyśle nie odgrywać drogi do celu, lecz sam finał, chwilę, w której wszystko, czego się chciało, jest już faktem. Wtedy uczucie, które temu towarzyszy, staje się sygnałem dla podświadomości, że to nie jest coś odległego, lecz stan, w którym już się jest. Aby to zrobić w krótkim czasie, wystarczy zamknąć oczy i wybrać jeden obraz, który symbolizuje spełnienie. Może to być scena rozmowy, w której ktoś gratuluje ci osiągnięcia. Może to być widok miejsca, w którym chcesz się znaleźć. Ważne, by ten moment był odczuwany w pełni, jakby działo się to naprawdę. 3 minuty takiego zanurzenia w finale mogą zastąpić wielogodzinne, rozproszone próby wizualizacji. Warto skupić się nie tylko na tym, co widać, ale i na tym, co słychać. Jakie zapachy, smaki czy wrażenia dotykowe pojawiają się w tej scenie. Im pełniejsze doświadczenie, tym silniejszy sygnał wysyłasz do swojego wnętrza. Zasada końca polega na tym, że nie pytasz, jak coś się wydarzy, lecz pozwalasz sobie poczuć, że to już jest.
Wtedy rzeczywistość zaczyna układać się tak, by dopasować się do obrazu, który w niej utrwaliłeś. Wyobraźnia jest przestrzenią, w której rzeczywistość kształtuje się na długo, zanim pojawi się w świecie zewnętrznym. Proces zaczyna się od stworzenia jednego, spójnego obrazu, który jest tak szczegółowy, że można niemal poczuć jego fizyczną obecność. Warto zacząć od określenia miejsca, w którym rozgrywa się scena. Czy to wnętrze pomieszczenia, fragment krajobrazu, czy konkretna sytuacja w codziennym otoczeniu. Każdy detal ma znaczenie. Kolory, faktury, światło, zapachy, a nawet drobne elementy tła, które nadają scenie realności. Im pełniejszy i bardziej wyraźny obraz, tym silniej podświadomość traktuje go jako coś prawdziwego. Gdy miejsce i szczegóły są już jasne, można dodać postacie lub elementy, które potwierdzają, że cel został osiągnięty. Mogą to być znajome twarze, przedmioty związane z pragnieniem lub dźwięki, które w tej nowej rzeczywistości są naturalne. Wyobraźnia powinna pracować swobodnie, ale w ramach wybranego obrazu, bez nagłych zmian czy przeskakiwania na inne sceny. Ważne jest, by w pełni zanurzyć się w tym, co widziane wewnętrznym okiem, aż pojawi się wrażenie, że jest się częścią tej sceny, a nie tylko jej obserwatorem. To połączenie szczegółów wizualnych z uczuciem obecności sprawia, że obraz staje się energetycznym zalążkiem przyszłych doświadczeń. Każdy obraz w wyobraźni jest tylko pustą formą, jeśli nie zostanie wypełniony odpowiednim uczuciem. To właśnie emocje nadają mu życie, spójność i siłę zdolną do zmiany rzeczywistości. Aby wywołać w sobie autentyczne wrażenia, warto na chwilę zapomnieć, że to, co się odczuwa, nie wydarzyło się jeszcze w świecie fizycznym. Trzeba pozwolić sobie poczuć wdzięczność, radość, spokój lub dumę, tak jakby efekt już był faktem. To przełącza umysł w tryb doświadczania zamiast oczekiwania i sprawia, że cała energia wewnętrzna dostraja się do tej nowej jakości. Pomocne jest przywołanie momentów z przeszłości, kiedy odczuwane były podobne emocje. Mogą to być drobne wspomnienia, chwile zwycięstwa, upragnionego spotkania czy niespodziewanej dobrej wiadomości. Gdy ciało przypomni sobie te wibracje, łatwiej przenieść je na wyobrażoną scenę. Kluczowe jest, by uczucie nie było wymuszone, ale płynęło z wewnętrznej zgody i przekonania, że jest to naturalny stan. Nawet jeśli na początku wydaje się, że emocje są delikatne, to z każdą powtórką stają się silniejsze i bardziej realne. Właśnie te uczucia są sygnałem dla podświadomości, że wyobrażona sytuacja jest prawdziwa.
Nie chodzi o to, aby analizować, jak to się stanie, lecz by pozwolić emocjom swobodnie rozchodzić się w całym ciele, aż staną się częścią codziennego wnętrza. W ten sposób wewnętrzny świat zaczyna wyprzedzać zewnętrzny, a to, co dotąd było jedynie pragnieniem, staje się nieuniknioną częścią doświadczenia. Chwile tuż przed zaśnięciem to moment, w którym umysł staje się najbardziej podatny na wpływ. Świadomość zaczyna się rozluźniać, a myśli tracą swoją chaotyczną strukturę, ustępując miejsca wyobrażeniom i odczuciom. To właśnie wtedy podświadomość otwiera się na sugestie, przyjmując je bez analizy i wątpliwości. Stan ten bywa porównywany do pomostu między jawą a snem, przejścia, w którym logika stopniowo ustępuje, a obrazy zaczynają płynąć swobodniej. Podczas tego krótkiego okresu warto przenieść uwagę całkowicie na wybraną scenę, jakby była jedyną rzeczą, jaka istnieje. Należy w niej trwać, zanurzając się w każdy szczegół, kolory, dźwięki, zapachy, a przede wszystkim odczucia. Ten moment działa jak bezpośrednie programowanie wnętrza, ponieważ umysł nie odróżnia już, co jest wspomnieniem, a co nowo tworzonym doświadczeniem. Aby wzmocnić efekt, dobrze jest wchodzić w ten proces w stanie głębokiego spokoju, z wyciszonym oddechem i rozluźnionym ciałem. Każdy element wyobrażonej sceny powinien być przyjmowany tak, jakby działo się to teraz. Im mniej w tym czasie analiz i pytań, tym silniejszy przekaz zostaje zapisany. Powtarzana regularnie praktyka przed snem ma zdolność stopniowego przenoszenia wyobrażonego obrazu do codziennego doświadczenia. Dzięki temu, co zostało utrwalone w tym półsennym stanie, podświadomość zaczyna traktować nową rzeczywistość jako coś naturalnego, a wydarzenia w świecie zewnętrznym zaczynają dostosowywać się do tej wewnętrznej wersji. Powtarzanie tej samej sceny w pracy z wyobraźnią działa jak rzeźbienie w kamieniu. Każde kolejne odtworzenie tego samego obrazu pogłębia jego szczegóły, utrwala emocje i sprawia, że staje się on coraz bardziej prawdziwy dla podświadomości. Gdy umysł dostaje jeden, spójny przekaz, zaczyna traktować go jako coś realnego, a nie jako jedną z wielu przypadkowych fantazji. Wielu ludzi popełnia błąd, zmieniając obrazy i historie zbyt często, bo wydaje im się, że w ten sposób przyciągną więcej możliwości. W rzeczywistości osłabiają w ten sposób sygnał wysyłany do swojego wewnętrznego świata. Jeśli zamiast tego wybierzesz jedną konkretną scenę, która symbolizuje już spełnione pragnienie i będziesz do niej wracać raz za razem, wytworzysz w sobie mocne, niepodważalne przekonanie, że to już jest prawdą.
Warto skupić się na najdrobniejszych elementach: tonie głosu rozmówcy, świetle w pomieszczeniu, zapachu powietrza, dotyku przedmiotów, jakie znajdują się wokół. Takie detale sprawiają, że scena wnika głębiej w podświadomość, a kiedy już tam zakorzeni się mocno, zewnętrzna rzeczywistość zacznie się do niej dopasowywać. To nie wymaga długich godzin, nawet krótka, intensywna praktyka może wywołać trwały efekt, jeśli jest powtarzana w sposób konsekwentny. Skuteczność w manifestowaniu nie zależy od ilości czasu czy liczby technik, ale od klarowności i intensywności przekazu, jaki wysyłasz do swojego wewnętrznego świata. Im mniej bodźców i rozproszeń, tym łatwiej utrzymać spójność obrazu, który chcesz urzeczywistnić. Nadmiar różnych scen, celów i metod może powodować wewnętrzny chaos, a ten osłabia moc intencji. Minimalizm w tej praktyce oznacza świadome ograniczenie się do jednego jasnego celu i jednego obrazu, który go symbolizuje. Nie chodzi o to, by zamykać się na nowe pomysły, lecz by dać swojemu umysłowi i podświadomości jedno, precyzyjne pole działania. Kiedy energia jest skupiona w jednym kierunku, zaczyna gromadzić się i nabierać mocy, zamiast rozpraszać się na wiele wątków. Warto też pamiętać, że zbyt długie i skomplikowane ćwiczenia często prowadzą do znużenia i spadku koncentracji. Krótsze, lecz w pełni świadome sesje, w których cała uwaga skupia się na jednym obrazie, mają dużo większą siłę. Dzięki temu utrzymujesz wewnętrzną świeżość, a sama praktyka staje się przyjemnym i naturalnym rytuałem, a nie kolejnym obowiązkiem. Wyobraźnia staje się znacznie potężniejsza, gdy angażuje nie tylko obrazy, ale również dźwięki. Dźwięk ma zdolność natychmiastowego wywoływania emocji i budowania atmosfery. W praktyce warto więc nie tylko widzieć scenę, ale też ją usłyszeć. Mogą to być pojedyncze słowa, całe dialogi, czy nawet odgłosy otoczenia, szelest liści, dźwięk kroków, stuk filiżanki o spodek, czy odległy gwar rozmów. Każdy szczegół, który dodasz, sprawi, że scena będzie głębsza i bardziej realistyczna. Dialog w wyobraźni ma ogromną moc, ponieważ wprowadza element interakcji. Możesz usłyszeć, jak ktoś wyraża radość z twojego sukcesu, jak gratuluje lub potwierdza spełnienie tego, co wcześniej było jedynie pragnieniem. Może to być także twój własny głos, wypowiadający zdania, które w realnym świecie byłyby potwierdzeniem osiągniętego celu. Takie słowa mają moc budowania wewnętrznego przekonania, że to, co tworzysz w umyśle, już istnieje. Dźwięki dodają także warstwę emocjonalną. Odpowiednio dobrany ton głosu, tempo wypowiedzi czy nawet śmiech mogą wywołać w ciele odczucia tak realne, że granica między wyobraźnią a rzeczywistością zaczyna się zacierać.
W takiej chwili umysł odbiera scenę nie jako wymysł, lecz jako faktyczne doświadczenie. Jeśli wprowadzisz ten element do swojej codziennej praktyki, zauważysz, że obrazy w wyobraźni stają się bardziej żywe i pełne energii. Nawet krótka, kilkuminutowa sesja z dźwiękiem i dialogiem potrafi zakotwiczyć wizję w twojej podświadomości znacznie silniej niż sama wizualizacja pozbawiona odgłosów i słów. Aby scena w wyobraźni była naprawdę przekonująca, warto zaangażować wszystkie możliwe zmysły. Wizualizacja, która opiera się jedynie na obrazie, jest jak czarno-biały szkic. Ma kształt, ale brakuje jej pełni życia. Dopiero gdy dołączysz zapachy, smaki, wrażenia dotykowe i dźwięki, całość nabiera głębi. Można poczuć w dłoniach fakturę materiału, poczuć ciepło promieni słońca na skórze czy zapach świeżo zaparzonej kawy unoszący się w powietrzu. Wyobrażając sobie dotyk, możesz odczuć miękkość tkaniny, chłód metalu lub lekki opór zamka błyskawicznego. Smak także odgrywa istotną rolę, nawet subtelne wyobrażenie słodyczy owocu czy orzeźwienia chłodnej wody wprowadza dodatkowy wymiar. Zapachy są wyjątkowo silnymi nośnikami wspomnień i emocji. Gdy w wizualizacji poczujesz aromat kwiatów, perfum czy świeżego powietrza po deszczu, w twoim umyśle powstaje obraz trudny do odróżnienia od rzeczywistego doświadczenia. Zmysły działają w synergii, dlatego ich połączenie wzmacnia poczucie realności sceny. Dzięki temu podświadomość szybciej przyjmuje nowe doświadczenie jako coś, co już się wydarzyło. To z kolei sprawia, że umysł i ciało zaczynają dostosowywać się do tej wizji, a energia kieruje się w stronę jej urzeczywistnienia. Dobrze przeprowadzona wizualizacja, angażująca zmysły, potrafi całkowicie pochłonąć uwagę. W takiej chwili umysł przestaje rozróżniać między tym, co istnieje fizycznie, a tym, co zostało stworzone w wyobraźni. Właśnie w tym stanie rodzi się prawdziwa moc tworzenia rzeczywistości. Scena w wyobraźni, która jest całkowicie statyczna, może wydawać się zamrożonym kadrem. Aby nadać jej życie, warto wprowadzić ruch i subtelną zmianę perspektywy. Kiedy obraz zaczyna oddychać, nabiera autentyczności. Może to być delikatny gest dłoni, lekki powiew wiatru poruszający włosami lub materiałem, krople deszczu spływające po szybie albo zmieniające się światło słońca w ciągu dnia. Ruch nie musi być dramatyczny. Czasami wystarczy, że wyobrażona postać zrobi krok, że pojawi się migotanie płomienia świecy, że usłyszysz rytmiczny szum fal, które napływają i cofają się. Dynamika sprawia, że scena w wyobraźni staje się doświadczeniem. Umysł zaczyna reagować na nią tak, jak reagowałby w realnym świecie.
Warto też pozwolić, aby punkt widzenia zmieniał się w naturalny sposób. Można obserwować obraz z oddali, a potem zbliżyć się do szczegółu, poczuć się jak uczestnik wydarzenia, a nie tylko bierny obserwator. Taka perspektywa wciąga i pozwala głębiej zanurzyć się w doświadczeniu. Ruch to także energia emocji. Wprowadzenie gestów, mimiki czy rytmu oddechu do sceny wzmacnia jej oddziaływanie. Jeśli wyobrażasz sobie rozmowę, niech towarzyszy jej uśmiech, skinienie głową czy spojrzenie, które dodaje całej sytuacji autentyczności. Jeśli w wizji biegniesz, poczuj rytm kroków i przyspieszony oddech. Kiedy scena w wyobraźni zaczyna płynąć jak fragment filmu, podświadomość otrzymuje sygnał, że to, co postrzegasz, jest realnym doświadczeniem. A im bardziej umysł uwierzy w tę rzeczywistość, tym szybciej zacznie ona materializować się w świecie zewnętrznym. Utrzymanie wysokiego stanu wewnętrznego nie wymaga ciągłego trwania w skupieniu. Wystarczy umiejętność szybkiego przywołania kluczowego obrazu. Chodzi o to, by w dowolnym momencie dnia, niezależnie od tego, co się dzieje wokół, umysł mógł natychmiast powrócić do wybranej wizji. To trochę jak odtworzenie ulubionej melodii w głowie. Wystarczy kilka nut, aby przywołać cały nastrój. Praktyka polega na tym, by w pamięci istniał szczegółowy obraz, do którego można wrócić bez wysiłku. Może to być scena radości, poczucia bezpieczeństwa, spełnienia, cokolwiek, co wprowadza w pożądany stan. Im więcej zmysłów w niej uczestniczy, tym łatwiej ją odtworzyć. Wystarczy pomyśleć o jednym detalu, zapachu, dźwięku, dotyku, a całość pojawia się sama. Taka umiejętność działa jak wewnętrzny przełącznik. Zamiast reagować automatycznie na stres, chaos czy nieprzyjemne wydarzenia, można w sekundę przenieść uwagę do przestrzeni, w której energia jest czysta i stabilna. Dzięki temu codzienne wyzwania tracą moc wytrącania z równowagi. Powracanie do wizji w ciągu dnia wzmacnia jej obecność w podświadomości. Każde takie przywołanie jest jak nakładanie kolejnej warstwy farby na obraz. Kolory stają się wyraźniejsze, a kształty ostrzejsze. Z czasem ta wewnętrzna scena zaczyna dominować nad światem zewnętrznym, a wtedy to, co było tylko wyobrażeniem, naturalnie staje się doświadczeniem. Zmysły to bramy prowadzące do głębokich stanów wewnętrznych. Jeśli pewien zapach, dźwięk lub dotyk kojarzy się z konkretnym przeżyciem, to wystarczy go odtworzyć, aby błyskawicznie znaleźć się w tej samej emocji. Właśnie na tym polega tworzenie kotwic sensorycznych. Świadome łączenie określonego bodźca z wybranym stanem, tak aby można było go natychmiast wywołać. Może to być ulubiona melodia, której fragment powtarzasz w myślach w chwili skupienia.
Może to być dotyk palców ułożonych w określony sposób, który przypomni moment spokoju i pewności, albo aromat, który zawsze kojarzy się z bezpieczeństwem. Kluczem jest powtarzanie tego samego bodźca zawsze wtedy, gdy odczuwany jest pożądany stan, aż powstanie między nimi silne połączenie. Kotwice sensoryczne działają niczym wewnętrzne skróty. Nie trzeba wchodzić w długą praktykę ani analizować sytuacji. Wystarczy jeden impuls, a ciało i umysł automatycznie przestawiają się na wybrany tryb. Z czasem reakcja staje się tak szybka, że zaczyna przypominać odruch. Dzięki nim można w ciągu dnia wielokrotnie wracać do wibracji, które wspierają realizację pragnień, nawet w momentach zewnętrznego zamieszania. To dyskretne narzędzie, które można stosować wszędzie, w pracy, w podróży, podczas rozmowy, bez zwracania na siebie uwagi. Wystarczy jeden wyuczony sygnał, aby umysł ponownie zanurzył się w tej samej, wspierającej przestrzeni. Kontrast jest jednym z najskuteczniejszych sposobów, by docenić i pogłębić wybrany stan wewnętrzny. Polega na tym, że przez chwilę świadomie przypomina się moment, w którym odczuwane były emocje całkowicie odmienne od pożądanych. Jednak robi się to po to, aby jeszcze wyraźniej poczuć różnicę. To tak jakby na chwilę zgasić światło w pokoju, żeby po ponownym zapaleniu żarówki wydawało się ono jaśniejsze niż wcześniej. Umysł rejestruje zmianę i potęguje odczucie. W praktyce oznacza to, że jeśli ktoś chce poczuć większy spokój, może przez moment wspomnieć chaotyczną sytuację z przeszłości, a następnie płynnie przenieść uwagę do obrazu harmonii. Przejście staje się wyraźniejsze, a nowe wrażenie silniejsze. Ten mechanizm można wykorzystać w wyobraźni, zestawiając sceny o skrajnie różnych nastrojach. Chwila kontrastu przypomina umysłowi, dlaczego wybrany stan jest tak pożądany i pozwala zakorzenić go głębiej. Ważne jest jednak, aby w negatywnym obrazie pozostać jedynie krótką chwilę, bez nadawania mu zbyt dużej uwagi. Świadome stosowanie kontrastu działa jak wzmacniacz emocji. Pozwala nie tylko łatwiej wrócić do wybranego nastroju, ale też sprawia, że staje się on bardziej namacalny. Z czasem mózg zaczyna reagować szybciej, a pożądany stan pojawia się niemal automatycznie, nawet przy niewielkim bodźcu. Skupienie całej uwagi i energii na jednym wybranym celu jest jak skierowanie promienia światła przez soczewkę. Rozproszone daje jedynie słaby blask, ale skupione w jednym punkcie potrafi rozpalić ogień. Umysł działa według podobnej zasady. Kiedy próbuje się utrzymywać jednocześnie wiele wizji, każda z nich otrzymuje jedynie ułamek uwagi, przez co żadna nie rozwija się w pełni. Praktyka koncentrowania się na jednym pragnieniu pozwala zbudować wyraźny, niezakłócony obraz, który z czasem staje się naturalną częścią wewnętrznego świata.
Dzięki temu emocje, obrazy i odczucia związane z tym celem nabierają mocy i łatwiej zakotwiczają się w podświadomości. To nie oznacza rezygnacji z innych planów, lecz daje im przestrzeń, by czekały w tle, aż nadejdzie ich czas. W codziennej pracy nad manifestacją jedno pragnienie staje się głównym tematem. Wszystkie myśli, obrazy i symbole, jakie pojawiają się w trakcie praktyki, odnoszą się właśnie do niego. Brak konkurujących wizji sprawia, że energia nie jest dzielona, a proces wewnętrznego utrwalania przebiega szybciej i skuteczniej. Taka metoda pomaga też uniknąć emocjonalnego chaosu. Umysł przestaje przeskakiwać między różnymi scenariuszami, a wewnętrzne odczucia stają się spójne. Skupienie na jednym celu nie tylko wzmacnia jego realizację, ale także uczy cierpliwości i pozwala w pełni poczuć radość, gdy stanie się rzeczywistością. Bezpośrednio po krótkiej 3-minutowej wizualizacji umysł jest w stanie najwyższej koncentracji na wybranym obrazie. To moment, w którym emocje, szczegóły i wrażenia są jeszcze świeże, a podświadomość jest otwarta na ich utrwalenie. Spisanie tego, co się pojawiło w trakcie ćwiczenia, pozwala zakotwiczyć te elementy w świadomości i nadać im większą wagę. Zapis w dzienniku może obejmować nie tylko to, co było widziane, ale także odczucia, kolory, zapachy, dźwięki i wszelkie detale, które nadały scenie realności. Dzięki temu powstaje materialny ślad wewnętrznej pracy, który można odczytać w przyszłości, przywołując ten sam stan wibracji. To nie jest jedynie notatka, to pieczęć, którą umieszcza się na swoim pragnieniu. Proces pisania działa jak potwierdzenie dla podświadomości, że ta rzeczywistość jest już zapisana jako fakt. Kiedy podczas kolejnych praktyk powraca się do wcześniejszych zapisów, łatwiej wejść w to samo uczucie spełnienia. Dziennik staje się więc nie tylko narzędziem monitorowania postępów, ale też magazynem energetycznych punktów odniesienia, które wzmacniają całą drogę realizacji. Regularne notowanie po każdej 3-minutowej sesji sprawia, że wewnętrzna wizja staje się coraz bardziej spójna, a przekonanie o jej urzeczywistnieniu coraz silniejsze. To prosty krok, który w praktyce może decydować o tym, jak szybko pragnienie przekształci się w realne doświadczenie. Kluczowym elementem, który Neville Goddard podkreślał w swoich naukach, jest pełna zgodność myśli, emocji i działań z wybraną wizją. Nie wystarczy poświęcić chwilę na wizualizację. Trzeba pilnować, aby codzienny sposób myślenia nie zaprzeczał temu, co tworzono w wyobraźni. Spójność oznacza, że nie ma w nas dwóch sprzecznych narracji, jednej w czasie praktyki i innej w trakcie dnia. W praktyce polega to na tym, by w chwilach wątpliwości lub zniechęcenia wracać do obrazu i emocji, które były doświadczane podczas ćwiczenia.
Jeśli w wyobraźni odczuwano radość, satysfakcję czy spokój, te stany warto świadomie przywoływać, gdy pojawiają się myśli podważające cel. Każdy taki powrót wzmacnia nowy wzorzec i osłabia stary, który opiera się na braku lub lęku. Spójność wewnętrzna jest jak stałe utrzymywanie kierunków podróży, nawet jeśli droga chwilowo skręca, wciąż poruszamy się w stronę celu. W ten sposób tworzy się stabilne pole energii, które nie pozwala, by krótkotrwałe emocje czy zewnętrzne okoliczności zburzyły proces manifestacji. To właśnie ta dyscyplina w myśleniu odróżnia tych, którzy widzą efekty, od tych, którzy wciąż czekają. Wyobraźnia staje się potężniejsza, gdy angażuje się w nią więcej niż jeden zmysł. Obraz w umyśle może być wyraźny, ale dopiero połączenie go z dźwiękiem, zapachem, dotykiem czy nawet wrażeniem temperatury nadaje mu pełnię życia. Umysł reaguje mocniej na sceny, które odtwarzają całe spektrum wrażeń, ponieważ traktuje je jak rzeczywiste doświadczenia. Podczas tworzenia wizji można poczuć fakturę przedmiotów, miękkość tkaniny, chłód powietrza lub ciepło słońca. Można usłyszeć śmiech, muzykę czy szum liści, a nawet poczuć zapach kawy, świeżych kwiatów czy morskiej bryzy. Każdy taki element zwiększa intensywność i głębię obrazu. To podejście sprawia, że scena nie jest płaska i ulotna, lecz staje się czymś, do czego umysł chce wracać. Im bardziej angażujące jest doświadczenie wewnętrzne, tym silniej zapisuje się ono w podświadomości. Takie wzmocnione obrazy mają większą moc kształtowania zewnętrznych okoliczności, ponieważ umysł zaczyna traktować je jako coś znanego, a znane jest o wiele łatwiej przyciągane do rzeczywistości. Cała ta praktyka opiera się na niezwykle prostej, ale jednocześnie potężnej zasadzie. Nie liczy się ilość czasu spędzona na wysiłku, lecz intensywność i czystość skupienia. 3 minuty pełnego zanurzenia w pożądanym stanie potrafią uruchomić w umyśle mechanizmy, które zmieniają sposób patrzenia na świat, a przez to przyciągają doświadczenia zgodne z nowym obrazem rzeczywistości. Właśnie dlatego ta metoda pojawia się w wielu książkach i naukach, które uczą, jak wykorzystać wyobraźnię jako narzędzie przemiany. Znajdziemy tam opis, jak w krótkim czasie można przenieść się do miejsca, w którym pragnienie już jest zrealizowane, a umysł traktuje to jako fakt dokonany. Wyobraź sobie, że każdego dnia przez te 3 minuty tworzysz w sobie zamknięty, intensywny świat, obraz, emocje, dźwięki, zapachy. Wszystko po to, by twój wewnętrzny stan stał się identyczny z tym, co chcesz przeżyć. Z biegiem czasu zauważysz, że zaczynasz inaczej myśleć, wybierać i działać.
Nawet drobne sytuacje dnia codziennego zaczną potwierdzać, że rzeczywistość dopasowuje się do twojej wewnętrznej wizji. To nie magia w sensie bajki, ale naturalny mechanizm umysłu, który reaguje na dominujący obraz przechowywany w świadomości. Jeżeli te treści były dla Ciebie wartościowe, zachęcam do subskrybowania kanału, aby otrzymywać kolejne materiały o praktykach, które w prosty i skuteczny sposób zmieniają życie. Zostaw komentarz, jeśli chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami lub efektami, jakie pojawiły się po wprowadzeniu tej metody. Dziękuję za obejrzenie i pamiętaj, 3 minuty dziennie to niewiele, a jednak potrafi to otworzyć drzwi do zupełnie nowego rozdziału w życiu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.